Paragwaj Live. Witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, dlaczego Paragwaj, ile lat tu już jesteśmy, dlaczego jesteśmy w Paragwaju, co tutaj robimy i co nas prowadziło do Paragwaju. Także jak Was to interesuje, to zostańcie z nami. W Paragwaju jesteśmy już dwadzieścia dwa lata. Także szmat czasu za nami. Na pewno wielu Was pyta się, Zbyszek, dlaczego właśnie Paragwaj i co Was, że tak powiem, skłoniło do wyjazdu do Paragwaju. Dlaczego Paragwaj? Wcześniej pracowaliśmy razem z żoną Polką, Gosią, w Niemczech. Byliśmy w miarę zadowoleni naturalnie do czasu, tak jak wielu z Was z pewnością, którzy emigrowali, to były początek lat osiemdziesiątych. Z Niemiec wyemigrowaliśmy praktycznie już dwadzieścia trzy lata do Paragwaju. Ameryka Południowa, środek Ameryki Południowej. To jest ważne dla niektórych, aby się zorientować. Dlaczego Paragwaj? Fajnie było, zobaczyliśmy na mapę, szukaliśmy spokoju, w miarę dobrego, spokojnego życia i tam, gdzie podatki nas oczywiście nie dobiją, tylko my będziemy pracować. I w tym jest nasz plus. Poza dokumentami naturalnie oferujemy auta, jeżeli jest zapotrzebowanie oczywiście na auta używane lub auta nowe. Jeżeli przyjeżdżacie na tak zwane zwiady, chętnie naturalnie pomożemy wynająć auto na krótki okres czasu. Poza tym oferujemy działki budowlane. Wielu z Was pyta się nas również, Zbyszek, jak można te działki kupić, czy nie można, kto je może kupić i jeżeli można je kupić, jak się to robi. Sprawy, jeżeli chodzi o działki, podobnie zresztą jak inne nieruchomości, są w miarę łatwe do zorganizowania poprzez akt notarialny. To jest tak samo jak w Polsce czy w innych krajach. Kupując działkę, idziecie do notariusza. Oczywiście notariusz musi być zaufany, bo inaczej są czy mogą być pewne problemy. Chodzi tutaj o tytuł, czyli chodzi tutaj o własność. Własność, kwestia własności w Paragwaju to jest rzecz, na którą musicie zwrócić uwagę. Jest to rzecz naprawdę kwestia bardzo istotna. Dlatego zwróćcie się do mnie. Wszystkie dane kontaktowe podaję w opisie wideo i również na ekranie podam Wam na WhatsApp i na telefon, jak również i mail.
Poza tym oferujemy naturalnie domy, domy najlepiej pod klucz, budowane pod klucz z architektką, tak aby planowanie domów nie sprawiało ani Wam, ani wykonawcom najmniejszych problemów. Więc kwestia najbardziej istotna to jest bardzo dobre planowanie i tą kwestię możecie osiągnąć właśnie poprzez naszą architektkę lub architekta. Także to polecam Wam tak czy inaczej, aby te kwestie zorganizować. Wszystkie ceny podam Wam w skrócie na końcu wideo, jak i w opisie dla tych, co może przegapią. Tak więc w Paragwaju, tak jak mówiłem, żyje nam się dobrze, dwadzieścia trzy lata jesteśmy już tutaj i wielu z Was się pyta, dobra, ale co mamy tutaj robić? Naturalnie każdy ma swoje preferencje, każdy żyje, każdy stara się. Jeżeli jesteście emerytem, nie ma problemu. Tutaj poziom życia jest w zależności od miejsca stosunkowo wysoki, oczywiście jest sporo biedy, jest sporo luksusu, ale powiedzmy sobie z emeryturą, którą macie, powiedzmy sobie z Europy, czy też macie ze Stanów Zjednoczonych, czy też z Kanady, czy powiedzmy z krajów zachodnich ogólnie rzecz biorąc, nie ma problemu tutaj z życiem, także jeżeli macie w granicach powiedzmy sobie tysiąca euro, tysiąca dolarów, można tutaj dobrze żyć, zakładając, że naturalnie macie, że macie oczywiście, że macie oczywiście zaoszczędzonych parę groszy, tak aby się pobudować, aby kupić działkę, aby wybudować mały domek. My polecamy z naszej firmy. Chętnie zapraszam na strony, na kanał YouTube Paraguay Live. Tam dowiecie się więcej. Domki czy działki budowlane oferujemy już w granicach od piętnastu tysięcy dolarów, więc jest to <laughs> naprawdę, są to śmieszne pieniądze jak na warunki europejskie, dlatego zachęcam do kupna działek budowlanych, jak i do budowania domku, tak abyście nie mieli tylko tego planu B, ale również plan A na zamieszkanie w Paragwaju. W ramach, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, proszę dzwońcie do mnie. Kontakt, dane kontaktowe zostawię jak zwykle pod video. Także proszę, subskrybujcie kanał, jeżeli tego nie zrobiliście, dajcie lajki w górę. Wszelkiego rodzaju zapytania w komentarzach na dole, to jest najprostsza, najłatwiejsza forma komunikacji z nami, tak aby dowiedzieć się więcej. Jestem pewny, że większość z Was na pewno ma wiele pytań, tak abyście dowiedzieli się więcej o tym pięknym kraju Paragwaju.
Zapraszam, subskrybujcie kanał, lajki w górę, podzielcie się tym filmikiem, jeżeli jesteście zainteresowani. Również może wasi znajomi, rodzina od was są zainteresowani ewentualnym pobytem w Paragwaju. Także zapraszamy, zapraszam serdecznie wraz z żoną i do zobaczenia do następnego filmu. Na razie, trzymajcie się, hej, pa, pa.